Cześć, witajcie. <clears throat> Dzisiaj będzie film z odsadzania młodych królików ośmiotygodniowych. Tutaj mamy młode razem z samicą. Dzisiaj, kiedy były na wybiegu, to sprawdzałem im płeć i wyszło, że są takie o, dwa samce i sami, dwie, dwa są dwa samce i samice z tych żółtych, e, z szarych. To jest bodajże, to jest samiec, ten jaśniejszy. Ten jaśniejszy taki to jest samiec, a te dwie ciemniejsze to są samice. No i tutaj ten Madagaskar srokacz, samiec i tu jest samica. Także jest wynik pięć samic i cztery samce. Dwa rude, białe i szary. No i e, jeszcze jest ta jedna, e, ta żółta jest już zarezerwowana dla takiego jednego e, kolegi, który zakłada hodowlę królików. Tutaj jest klatka przedzielona. Siedzi samica szynszylowa, e, czarna. Tutaj siedział samiec, ten, który był tam, ale tutaj będzie przywieziony, wysprzątany jest, będzie przywieziony samiec do tej czarnej i tej tutaj, o. Nie przywieziony samiec, więc tą samicę odsadzamy sobie tu. A ten samiec poszedł na użytek własny. Także nie przedłużając, to wrzucimy sobie e, słomy. No jeszcze garść. Widzicie, jest lepsza jakość chyba, bo nagrywam e, innym telefonem. Dobra. Teraz muszę chwycić sobie samicę, wziąć. Chodź tu. Ops. Dobra, jest już. Samica już jest tu, młody tutaj. Na razie nie ma samicy co jeść, bo e, mieszankę za chwilę zrobię. Wszystkie tak się prezentują.
I powoli już im zaczynają, najbardziej to tym żółtym, chodźcie tu. O. Tym żółtym już jedno uszko na bok spada. O, tego widać. Jedno uszko już, jakby były na wybiegu, to wszystkie uszy już im tak na boki poupadały. Tym to na razie jeszcze nic. Ale naprawdę podoba, podobają mi się te króliki. Myślę sobie coś zostawić. Na pewno zostanie jedna żółta. To na sto procent. Zostanie żółta i zastanawiam się co do tej białej. Zobaczymy. Samica odsadzona. Tutaj jest tamta. Czarna to są młode. To jest samiec na przyjdzie. Samiec będzie belk yy, szynszylowaty. Jeszcze sobie samicy damy poidło. Uciekać, żebym ci łap nie przycisnął. Uciekać. Już tak raz miałem, że królikowi przycisnął łapę w tej klatce. Po prostu szybko się śpieszyłem do szkoły i nie zauważyłem, i przytrzasłem. I potem miał taką zwichniętą lekko. Dobra, zakładamy samicy poidło, potem trzeba będzie wody podlewać. Masz? Od razu dam trawy. Mam trawę. Dobra, czekaj, samiczka. Co ty tu już wykopałaś jakąś dziurę? E, także to będzie tyle w filmie tym. A krótkie oceniłem tylko tą samicę. E, jeżeli zostawicie pod tym filmem osiem lajków, pokazuję e, wam e, nowe nabytki. E, możecie zgadywać w komentarzu, e, co to są za zwierzęta, bo to zwierzęta. E, niektóre osoby już wiedzą. Jak ktoś ogląda, to znaczy wiedzą już dwie osoby. Jak oglądacie to, to e, nie piszcie. Zobaczymy, kto zgadnie. Jak ktoś zgadnie, to zostawię lajka pod filmem, pod komentarzem, sorry. Tutaj broilery. Dobra, także taki dłuższy film. Podobałem sobie królikom, a jeszcze młodym, zapomniałbym. Tylko młodych to tak Hm. To jest to takie inne zamykanie i... Dobra. Jest. Macie młodziaki. Nad wykupkiem to trzeba rozdzielić. Ej, no ten już po tym skacze. On najbardziej lubi. Ale już ładne, mają ponad półtora kilo, może i nawet dwa. Nie wiem, nie ważyłem ich jeszcze. Także standardowo zostawcie lajka, osiem lajków, film z nowych nabytków. Tam na dole subskrypcję wraz z dzwoneczkiem, żebyś był na bieżąco. Jak napiszesz komentarz, przypnę ci serduszko. Jeżeli zgadniesz, zgadniesz co e, kupiłem e, jako nowe nabytki, to zostawię dodatkowo lajka pod komentarzem. Także trzymajcie się, do kolejnego odcinka. Cześć!